Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane, miarą dobrą, ubitą, utrzęsioną i wypełnioną ponad brzegi wsypią w zanadrza wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wymierzycie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jak Ci dziękować, żeś mi dał tak wiele, iż jestem w życiu jak ów gość przygodny, co zaproszony został na wesele, niespodziewanie i nie odszedł głodny. Tak pisał poeta. Naszą dzisiejszą troską rekolekcyjną jest sprawowanie Eucharystii. Takie sprawowanie, które pozwoli nam przeżyć i zrozumieć jej duchową głębię, wyrażaną przez zewnętrzne znaki. Zgodnie z zasadami liturgii Kościoła, jak napisał Benedykt XVI, w sprawowaniu liturgii decyduje się przyszłość wiary i całego życia chrześcijańskiego. Całe życie Kościoła, całe życie chrześcijanina toczy się wokół ołtarza, na którym sprawowana jest msza święta. Istnieje wiele określeń tego sakramentu. Każdy z nich wydobywa jakiś aspekt, a wszystkie razem składają się na jego wielkie i duchowe bogactwo. Słowo Eucharystia pochodzi z języka greckiego i oznacza wdzięczność, dziękczynienie, modlitwę dziękczynną.
Wieczerza Pańska albo Święta Wieczerza. To określenie z kolei przypomina nam, że Jezus ustanowił Eucharystię podczas ostatniej wieczerzy. Jest też określenie łamanie chleba. Tak pierwsi chrześcijanie nazywali swoje spotkania. Nazwa ta nawiązuje do gestu Jezusa, który błogosławił, łamał i dawał chleb swoim uczniom podczas ostatniej wieczerzy. Po tym geście, jak dowiadujemy się z kart Ewangelii, rozpoznali go uczniowie zdążający do Emaus. Jest też określenie zgromadzenie eucharystyczne. Eucharystia jest sprawowana we wspólnocie wiernych, którzy są cząstką Kościoła. Kościół w biblijnym znaczeniu to zwołanie, zgromadzenie, zebranie wiernych. Wczoraj na jednej z mszy świętej o 11 przywoływałem tą historię, kiedy w górach odprawialiśmy mszę świętą z dziećmi na polanie i tam zabłąkał się jeden z dzieciaków, który wpadł na to nasze zgromadzenie i krzyknął do rodziców, którzy szli za nim: Mamusiu, tatusiu, tu jest Kościół. Kościół to zgromadzenie eucharystyczne. Najświętsza ofiara. Eucharystia jest bezkrwawym uobecnieniem jedynej ofiary dokonanej na krzyżu. O tym wczoraj więcej mówiliśmy. Święta i boska liturgia. Z kolei w tym określeniu wyraża się to, co mamy w Kościele Najświętszego. Stąd też nazwa Najświętszy Sakrament. To określenie używane jest przede wszystkim w odniesieniu do ciała Chrystusowego przechowywanego w tabernakulum i wystawianego w hostii do adoracji. Komunia święta, bo w niej przyjmujemy ciało Chrystusa, łączymy się z Nim najściślej, jak to jest tylko możliwe na ziemi. Pokrewne do tego określenia to chleb aniołów, chleb z nieba, lekarstwo nieśmiertelności oraz wiatyk, czyli komunia święta przyjmowana na drogę do wieczności.
Urzekła mnie kiedyś pewna historia opowiadana przez jednego z biskupów, którego nazwisko za chwilę wyjdzie na jaw, które też jest dobre do dnia dzisiejszego, Dnia Żołnierzy Wyklętych. Otóż jest to historia pewnej kobiety. Biskup, opowiadając tą historię, mówił, że popłakał się, kiedy czytał jej życiorys. Twierdził, że rzadko płacze, ale wtedy po prostu najszczerzej w świecie się poryczał. <clears throat> W jego opinii święta, pochodząca z Orawy, z Lipnicy Wielkiej, siostra rodzona jednego z księży. W czasie II wojny światowej działała w podziemiu i miała pseudonim Ryś. Józefa Mikowa z domu Machaj. W czasie II wojny przeprowadziła się razem z mężem do Krakowa. Wcześniej pracowali w Lipnicy Wielkiej, ucząc ludzi rolnictwa, ogrodnictwa, elementarnej kultury. Mąż pani Józefy był muzykiem z wykształcenia, zbierał pieśni orawskie, był zafascynowany gwarą orawską. A ona oprócz tego, że uczyła tych podstawowych rzeczy z gospodarstwa domowego, była też katechetką, więc przekazywała wiarę jako świecka osoba. W czasie wojny sprowadzili się do Krakowa, włączyli się w działanie armii podziemnej. Najpierw został aresztowany mąż, zginął zresztą w Oświęcimiu. Potem została aresztowana pani Józefa. Najpierw przetrzymywali ją w więzieniu na Montelupich. Do dziś funkcjonuje i nieźle się ma, z tego co słyszę, jest tam sporo kuracjuszy. Potem przewieziono ją do Zakopanego, gdzie między innymi była przesłuchiwana przez byłych swoich uczniów, czyli jej uczniowie, ci, których przygotowywała do bierzmowania. Wyobraźcie sobie, że oni podczas przesłuchiwań, podczas tortur potrafili bić ją krzyżami, które dostali od niej na bierzmowanie. Po prostu tłukli po głowie ją tymi krzyżami.
Po kilku miesiącach tortur przewieziono ją z powrotem do Krakowa na Montelupich i właściwie jeden z ostatnich epizodów, który można o niej przeczytać. I to jest właśnie ten fragment, nad którym biskup zapłakał. Zamknięto ją do izolatki, bez jedzenia i bez picia. I po tygodniu nagle otwierają się drzwi i ktoś wrzucił do celi kawałek czarnego chleba. Przez tydzień nic nie jadła, więc miała pierwszą taką myśl: rzucić się, zjeść, pochłonąć wręcz ten kawałek chleba. Ale zaraz potem przyszła myśl, że może ten chleb jest naszpikowany jakąś chemią i chodzi o to, żeby na zeznaniach zaczęła wydawać innych, zaczęła sypać ludzi z armii podziemnej. Więc odłożyła ten chleb na bok, ale wtedy otwarły się jeszcze raz drzwi i usłyszała od strażnika, który ją pilnował, takie słowo: Szczęść Boże. Więc domyśliła się, że musiał to być jakiś Ślązak, którego wcielono do armii niemieckiej, więc to ją trochę uspokoiło, że chleb jest w porządku, nie jest zatruty. I posłuchajcie zapis jej modlitwy. Ona uklęknęła w tej celi i pomodliła się mniej więcej tak. Panie Jezu, pół roku nie mam możliwości przyjmowania Cię w Komunii Świętej. Niemcy zabrali mi wszystko, ale przede wszystkim zabrali mi tę możliwość przyjmowania Ciebie. Więc teraz chcę ten chleb spożyć jako komunię duchową z Tobą. Ten czarny chleb wrzucony ręką żołnierza do mojej celi. I na kolanach, kawałek po kawałku, zjadła ten chleb jako komunię. Myślę, że doskonale rozumiecie, że biskup, czytając to, mógł się popłakać. Jak się potem okazało, to był jeden z ostatnich posiłków w życiu pani Józefy. Bo kiedy po tygodniu była osłabiona, przeniesiono ją do szpitala więziennego i tam poznała kobietę, która ją wsypała, która ją zadenuncjowała, która ją wydała. Przyszła się przyznać i powiedziała, dlaczego to zrobiła.
Mianowicie jej męża Niemcy aresztowali i zagrozili, że go zabiją, jeśli ona nikogo nie wsypie, nie wyda, nie poda nikogo, kto należy do armii podziemnej. I ona mówi: podałam ciebie, bo wiedziałam, że na tobie się skończy, bo ty nikogo nie wydasz. I jest zostawiony opis pojednania tych dwóch kobiet, spisany przez więźniów. Dwie kobiety, które płaczą i pani Józefa przebacza oczywiście tej drugiej. Ostatecznie Niemcy zabili zastrzykiem panią Józefę. Ksiądz, jej brat, który był proboszczem kościoła mariackiego i nikt nic nie mógł zrobić, odbierał jej ciało, bo Niemcy pozwolili na to, i usłyszał od oficera niemieckiego takie zdanie: gdybyście mieli 10 takich kobiet w Polsce, nas by tu nie było. Jest pochowana na cmentarzu salwatorskim w Krakowie i postanowiłem odnaleźć ten grób, ponieważ niedaleko mieszkam. Miesiąc wcześniej szukałem grobu jednego znajomego i nie mogłem znaleźć, pomimo tego, że rodzina wskazywała mi lipę, pod którym jest ten grób. Natomiast wyobraźcie sobie, że poszedłem na różaniec i cmentarz salwatorski też nie jest zbyt mały, ale przy jednej z alejek napotkałem na ten grób pani Józefy. I w naszym życiu chyba o to chodzi, w tym naszym kroczeniu za Panem, byśmy tak się rozmiłowali w Eucharystii, jak wspominana postać pani Józefy, byśmy tak Chrystusa pragnęli. Widziałem takie obrazki po czasie pandemii, kiedy ktoś przyjmował w końcu po kilku miesiącach Komunię Świętą i płakał. Dla mnie kapłana było to bardzo wzruszające i mocne przeżycie. I ten rok jest nam po to dany i te rekolekcje, byśmy uświadomili sobie, jak wielki mamy dar z nieba.
Znamy biblijne opisy ustanowienia Eucharystii. Znajdujemy je u trzech ewangelistów: u Mateusza, Marka, Łukasza oraz w pierwszym liście świętego Pawła do Koryntian. I w Ewangelii świętego Jana w rozdziale 6 znajduje się mowa eucharystyczna Jezusa, który mówi o chlebie żywym, który zstąpił z nieba i daje życie światu. Święty Jan opisuje też wymowny gest Jezusa w wieczerniku, umycie nóg apostołom. Przez ten gest pokazuje uczniom, jak mają się miłować wzajemnie i tych, do których pójdą. Eucharystia, którą Chrystus ustanawia, jest pamiątką Jego śmierci, zmartwychwstania, ale też nieustannym dowodem Jego miłości. W tym sakramencie widać, co to znaczy, że Jezus do końca nas umiłował. Stał się człowiekiem, aby żyć, aby być tym Emmanuelem, Bogiem z nami. I przyjął postać chleba, aby być Bogiem w nas, napełniać swoją obecnością, swoją świętością. Skoro tylko w wieczerniku nad chlebem Jezus wypowiedział słowa: to jest ciało moje, to jest krew moja, niezwłocznie dodał: to czyńcie na moją pamiątkę. I odtąd przez posługę kapłanów eucharystyczna ofiara uobecniana jest na ołtarzach każdego świata. Jeśli weźmiemy pod uwagę strefy czasowe na całym świecie, to uświadamiamy sobie, że nie ma takiej godziny dnia, nie ma takiej minuty dnia, żeby gdzieś na świecie nie była sprawowana Eucharystia. Z tej ziemi, którą Chrystus odkupił, wznosi się nieustannie: to jest ciało moje, to jest krew moja. A usta wiernych ciągle powtarzają pełne zachwytu: głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. I jest jeszcze jedno określenie: msza święta, od łacińskiego missa. Słowa ite missa est na końcu liturgii tłumaczymy: idźcie w pokoju Chrystusa, idźcie, ofiara spełniona, idźcie i głoście Ewangelię.
W pierwszym czytaniu, w pierwszym zdaniu słyszymy dzisiaj: O Panie Boże mój wielki i straszliwy, który dochowujesz wiernie przymierza tym, co Ciebie kochają i przestrzegają Twoich przykazań. Przestrzegajmy przykazań, karmmy się Bogiem, przychodźmy jak najczęściej z tą wielką wdzięcznością za to, że Bóg zostawił nam siebie. W dzisiejszej Ewangelii słyszymy jeszcze: bądźcie miłosierni, jak miłosierny jest Ojciec Wasz Niebieski. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni, nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni, odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. To dla nas wyzwanie i zadanie wynikające z autentycznego przeżywania Eucharystii. Jeśli na serio traktujemy swoje chrześcijaństwo, jeśli na poważnie uczestniczymy w świętej liturgii, jeśli to ma się przekładać na nasze życie, to będziemy miłosierni, nie będziemy sądzili, nie będziemy potępiali i niejednokrotnie, a może zawsze odpuścimy. Co daj Boże, amen. Jak Ci dziękować, żeś mi dał tak wiele, iż jestem w życiu jak ów gość przygodny, co zaproszony został na wesele i nie odszedł głodny.